Się kwapi. Zmniejszył się wiatr.
2,500.
Aj. Dobra. Klapy dwójki. Approach. Localizer. Alive. Czy coś jeszcze muszę zmienić? Nie. Widoczność dobra. Na razie w dziób mi wieje. Siemanko Biały, witaj. Trafiłeś na lądowanie.
2,000.
O, ja jeszcze nie mam zapiętych paksów. Przyzwyczajenie z Boeinga, że tam automatycznie. Czekam na glide slope'a. Aj. Co mogłem czekać na glide slope'a, jak ILS nie włączony. Ale na szczęście zdążyłem. Fajna trasa. Bardzo lubię lądować w Dublinie. Szczególnie, że fajne lotnisko jest na Flight Sim Teo dostępne, właśnie Dublin. Czy Dublin. Dobra, jestem na glide slope'ie. Za chwilę. Podwozie. I klapy na maksa.
Flight attendants, please prepare for landing.
4 mile do pasa. A ja mam zainstalowane właśnie z Flight Sim TO. Jest bardzo fajnej jakości Dublin. No i tak jak miało być według Metaru, mamy crosswind.
1,000.
Dosyć potężny. Tak, biały nadal jeszcze się nie przełamałem. Dobra, ja go przytrzymam maksymalnie na autopilocie, bo ten wiatr jest dosyć upierdliwy.
500. 400.
Ale za to biały latam cały czas na Newsky'u.
100 above, 300.
O, ale wieje.
Minimum, 200.
Continue.
100. 40, 30, 20, retard. 5.
O, mnie zniosło. Co to było? Lądowanie super wyszło, ale mnie kurde zniosło. Dawno czegoś takiego nie miałem. Ledwo to się utrzymałem w pasie. No nie za bardzo ładne, bo prawie wyleciałem. Przyziemienie było całkiem spoko, ale reszta do D, że tak powiem.
To mnie zrypie Newsky za to zjechanie z osi. Wypadnięcie z pasa wręcz. A mnie wciągnęło Newsky, naprawdę super aplikacja. Aż się boję, co mi Newsky właśnie pokaże, bo aplikacja ocenia loty i na pewno to ściągnięcie z osi pozytywnie nie oceni. Jakiś deszcz pada. Ze śniegiem chyba. Dobra, za mocno. Przyhamowałem, ale chciałem wyłączyć światła. Dobra. Dobra, tu wszystko jest. Można gasić silniki. Cześć, moje przygody z Audi e-tron Sportback 55 Quattro. Tak, na sam koniec się załapałeś, już po lądowaniu. O, jeszcze runway turn-offy, beacony. I teraz chwila prawdy. Co tam Newsky pokaże? O, niemożliwe, że 10. Ha!
A prawdopodobnie przez to, że był silny crosswind, to mi w ogóle nie policzyło tego centerline'u. Aż sobie zobaczę, jak tutaj to wygląda. No tak, tak jakby. Nie ma w ogóle centerline'u. Fart. Niezły. Dziwnie mi to pokazało, bo mi nie pokazało też odległości od progu. Muszę napisać do Robsona, bo to chyba nie jest tak, jak być powinno. Za mało danych mi pokazało. Dobra. To ja sobie podepnę GPU. Dzięki, moje przygody z Audi, za suba. Jestem mega wdzięczny. Dobra. W takim razie ja sobie odpalam jeszcze to, gaszę pompy, Edirsy.
Dobra, samolot wyłączony. Dziękuję za 12 łapek w górę. Dziękuję za wsparcie. Dziękuję Robert za 20 zł. Dziękuję wszystkim za obecność, za aktywność na czacie. Robert, witam Cię po raz kolejny w mojej wirtualnej linii lotniczej na Newsky. Jeszcze zobaczę, ile w tym momencie subów jest na kanale. Czy stówka już pękła, czy jeszcze nie? Nie, 99 subów. Jednego brakuje do 100. Jeśli ktoś jest na kanale, obecnie na streamie, kto jeszcze nie dał suba, gorąco do tego zachęcam, żebyśmy przekroczyli dzisiaj stówkę. Moje przygody nie mam Feniksa, nie dorobiłem się jeszcze. Latam na FlyByWire, nie potrzebuję, nie mam jakiegoś parcia, żeby wydawać dodatkowe pieniądze na Feniksa, bo jednak to są dosyć bliźniacze samoloty A320neo od FlyByWire i A320 od Feniksa. Wiem, że Fenix jest dużo bardziej zaawansowany, ale FlyByWire też działa przyzwoicie. Tak więc żegnam się z Wami z Rzeszowa. Lotnisko od Drzewieckiego Design. Bardzo fajne lotnisko. Lubię tutaj lądować, lubię startować z tego lotniska. Bardzo ładnie wykonane. Gorąco polecam. Także trzymajcie się. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia następnym razem. Najprawdopodobniej jutro koło południa też odpalę streama.